Siemano, z tej strony Jacelinho i zapraszam was na kolejny odcinek z kariery Travisa Bickle'a. Zajmujemy dziewiąte miejsce w Ekstraklasie, czyli w Premier League. Pokażę wam tabelę. Dziewiąte miejsce, idzie nam całkiem nieźle, mało remisujemy, <laughs> najmniej, najmniej remisów w całej lidze. Jeszcze ma tak Aston Villa, ale mamy szansę nawet na piąte miejsce, wbrew pozorom. Szóste miejsce to jest mój cel, póki co. Mamy, mamy szansę na to. Dlaczego szóste miejsce? Ano dlatego, że Liga Europejska. Szóste miejsce byśmy jeszcze dwadzieścia milionów funtów dostali. To by nam się przydało. Mm. Jak tu? O. Mm. <laughs> Sorry, że tak buczę. Siódme miejsce jeszcze się kwalifikuje do Euro. Szóste miejsce Euro Baraż. Musielibyśmy być piąci od piątego miejsca, czyli Everton. Czy, siedem punktów przewagi mają. Nie, co ja mówię? Jakie siedem? Nie, dobrze, siedem. Ale myślę, że na siódme miejsce by się udało, ponieważ Stoke City ma tylko trzy punkty przewagi. Tottenham już wygrał Capital One Cup, więc ten zespół już jest automatycznie jakby liczony do Ligi Europy, więc to by było tak właśnie, że yy, Everton, Tottenham i jeszcze do, chyba tutaj te dwa zespoły. Więc bardzo mi zależy na tym. Najlepiej byłoby te szóste miejsce zająć. Aczkolwiek według mnie to jest nieosiągalne. Ale myślę, siódme miejsce już łatwiej. Mm, terminarz. Terminarz. Southampton przegraliśmy w Pucharze Anglii dwa do jednego. Albo to jest Puchar Ligi? Nie wiem, Puchar Ligi chyba. Nie, Puchar Anglii. dwa do jednego, bramka Morrisona. Potem Stoke City, wygraliśmy trzy do jednego. Wugan bramka i kontuzja na trzy miesiące. Chyba. No to, to kicha. Szkoda mi go. I dwie bramki Holta. Basong super mecz. Nawet Manolew zagrał dobrze, co jest zdziwieniem. Blackburn Rovers jeden do zera. Wawrzyńczok strzela bramkę. To jest Newgen, zaraz wam go pokażę. Swansea, wygrywaliśmy dwa do zera, niestety zrobiło się dwa do dwóch. <laughs> Frajerski remis. Ale Holt, bardzo dużo bramek, czternaście bramek w lidze. Więc idzie mu coraz lepiej. Hmm.
Sunderland. Wygrana jeden do zera. Adam Wawrzyńczok, kolejna bramka. Patrzcie, wszystkie skille mu rosną. Wszystko mu rośnie. Cztery mecze w lidze rozegrał dwie bramki i asysta, więc bardzo dobrze mu idzie, rozwija się. Ma cztery gwiazdki raportu. Póki co niby w Empire League One by się sprawdził tylko, ale gole strzela. I może być czołowym snajperem w Premier League, więc ma potencjał. Może kiedyś w kadrze zagra. No i Tottenham przerżnęliśmy trzy do jednego. Thomas Ince bramka. To chyba jego pierwsza bramka w tej lidze. Tak. Jest super. Ma już swoje premierowe trafienie. Hmm. Co jeszcze chciałem pokazać? Statystyki jak zwykle po meczu. Transfery. A, poprosiłem zarząd o... Gdzie to jest? Zarząd o dodatkowe pieniądze i dali mi z trzech milionów zwiększyli mi do pięciu, więc zrobię jeden transfer. Danny Bet. Bet. Dobry piłkarz, obrońca. Wystawili go na sprzedaż. Chcieli za niego trzy miliony sześćset, grzechem byłoby go nie kupić. Tamtego gościa, tego Teixeira sprzedam i mam, będziemy mieli fajnego młodego gościa. Dobre skille ma. Niczym Turner, który się starzeje. Jest szybki nawet. Jest dobry. Zdecydowanie. Może się nam przydać. Mm, transfery, historia. Było coś jeszcze? No, Wawrzyńczok, Ince. dwadzieścia cztery miliony wydaliśmy. Nieźle. Który z tych transferów będzie nieudany? Według mediów. Ten Barosz będzie zdecydowanie. Barosza nie wystawia w składzie, bo jest chujowy. Dobra, mm, co zrobiliśmy? Wypożyczyliśmy Stevena Whitakera. Zarabiamy szesnaście tysięcy funtów miesięcznie, zarabiamy dwa, zarabia dwanaście. Więc jeszcze dostajemy kasę. Fajnie. Jakie skill? Staty? pięć meczy. Nie jest zbyt ciekawy. Aleksander Söderlund sprzedany za jeden przecinek osiem miliona. Dwie bramki, dwie asysty, no ładnie pyka. Ale nie był mi potrzebny i z wolnego transferu, na wolny transfer jakiegoś młodziaka. Więc trudno. Zgłaszamy zespół do rozgrywek. Jak widzicie, mam pięć milionów budżetu transferowego. Zaraz zostaną dwa, więc spoko. Mm, na kogo gramy? Na Everton. Dobrze, że nie na Goodison Park. O, mają dobry skład. Widzę Howard, Jagielka, Jagiełka, Disti, Neville, Taiwo, Oviedo, Hettinga, Gibson, Mireles, Mirallas, Mirallas, Park Chu-young, Zamora. A my mamy Rudego, Izaguirre, Turnera, Basonka, Jonesa, Andrew Surman, Howson, Ince, Bennett, Wawrzyńczok i Holt.
Myślę, że taki skład będzie najlepszy. Wawrzyńczok w dobrej formie. Holt to już nawet nie mówię. Bennett ostatnio chujowo gra. O, Manolew. <laughs> Jak wygramy, będziemy na którym miejscu? trzydzieści siedem, na siódmym może. Dobra, trzeba walczyć o te puchary. Jak z takim atakiem, jaki mamy, to mamy szansę zdecydowanie. Tego trzeba pressing zawsze, a temu ścisłe krycie. No i co? Mirales, odbiór, ten, słabsza noga, dobra. Więc jedziemy. Styl płynny, kontrola, tego to już ustawiłem, tak żeby nie trzeba było tego zmieniać. Mamy dobre morale, chociaż Howson ma niskie, bo miał kontuzję. Ale dobry jest. Nasz najlepszy środkowy pomocnik. A już w porządku, więc dobrze. Grant Holt. Wszyscy wypoczęci. Możemy grać mecz. Wydać polecenia. Więc gramy szeroko. Szybkie centry. I może skrócenie pola gry nie. Dobra, póki co te dwa wystarczą. Więc jedziemy. Rozpoczynamy mecz na Carrow Road w Norwich. Pierwsza akcja, jak zwykle się nic nie wydarzy. Oczywiście. Dobra. Zobaczymy, zobaczycie tego Wawrzyńczoka w akcji i Insa, który nie grał zbyt często. Rzut rożny. I co się dzieje? Oviedo przejmuje piłkę. Gibson. Ins przechwytuje piłkę. Super. Rusza lewym skrzydłem. Dawaj, dawaj skrzydłem. Do środku. I Holt. To będzie bramka. Nie. Ale sknopcił akcję. To powinna być bramka. Grant Holt powinien to wykończyć. Zdecydowanie. Dobra. Oddajemy. Jesteśmy nieskuteczni, no. <laughs> Taiwo fauluje Wawrzyńczoka. Teraz Turner dostanie kartkę, niestety. Nasz najlepszy środkowy obrońca. Według statystyk, znaczy według meczy rozgrywanych ma najlepsze oceny. Chociaż Basong niewiele gorszy. Tylko Basong jest trochę kontuzjogenny. Oviedo rzuca i co się dzieje? Zamora zajeba z całej siły. jeden do zera. Bobby Zamora. Spadamy na dziesiąte miejsce, niedobrze. Szkoda. Więc jeden do zera przegrywamy. No, nie był kryty. Nie pokrył go Turner. Turner uciekł. Nie wiem dlaczego. Trudno. Bennett ostatnio coraz gorsze spotkania rozgrywa. Chyba będę musiał kogoś wystawić innego. Nie wiem, może Pillington. Adam Wawrzyńczok fauluje i żółta kartka. Dobra, co pierwsza akcja, dwie akcje w całym meczu. Potwierdza się, że sytuacje lubią się mścić, niewykorzystane. Dobra, chcę zobaczyć inną grę.
Mm, nie graliście tak źle. Nie podoba mi się wasza nieskuteczność. Ale bramkarza zmotywowałem. Wow, shit. Elliot Bennett, no co za gość, sześć jeden. W pierwszym meczu tak dobrze grał, a teraz beznadzieja. I dajemy ofensywę. Dobra. Hy, co? Myślałem, że będzie nasz. Trudno. Dajemy ofensywę, musimy ich przycisnąć. To tylko Everton. I co się teraz stanie? Hettinga. Oviedo, dobrze ciśnie dzisiaj w tym meczu. Turner, tam, dawajcie pressing. Izaguirre, dawaj. Jesteś szybki. Basong wygrywa pojedynek główkowy, ale Gibson będzie... Nie. Hettinga spanikował. Krycie jeden na jednego, jak widać. Ale Izaguirre przechwytuje piłkę. I wrzuca do Holta. Holt, na, Wawrzyńczok. Skrzydło do Bennetta, na sk- Surman. Surman. Co zrobi Surman? Howson. Howson uderza. Wawrzyńczok! jeden do jednego. Kolejna bramka tego siedemnastoletniego chłopaka. Albo osiemnaście już? Czy siedemnaście? A asystował Howson, który uderzył z całej siły. Howard odbił piłkę, a Wawrzyńczok dobił. Hehe. Super. Wawrzyńczok, ale Holt beznadziejna ocena. No ładnie. Izaguirre. Ins. Izaguirre. Heh, na lewa strona jest oba na, obie na i. Nie, no tak nie można grać. No, ja robię zmiany. Mi się to nie podoba. Surman. Nie, trzeba zrobić Morrisona w miejsce Holta. Trzeba wpuścić tych, co grają najgorzej. Trzeba wyrzucić tych, co grają najgorzej, czyli... Nie, Surman ma najniższą kondycję. Więc dajemy Jakuba Butterfielda. I wpuścimy Pillingtona w miejsce Bennetta. Ostrożny, oczekuje dobrej gry. Oczekuje dobrej gry i żarliwie dobrej gry. I teraz jedziemy, panowie. Jones przycisk. No o kurwa, ale szczęście mieliśmy. Rudy wybija Ins. Teraz co zrobi Ins? Nic nie zrobi, szkoda. Dobra, Holt schodzi. To jest jego najgorszy mecz, jaki widziałem. Chociaż Izaguirre. Basong dwa do jednego. Dobrze. Izaguirre, kolejna asysta w tym sezonie. A i akurat zmiany. <laughs> Tak, dziewięć, siedemnaście. Dajemy kontrolę. Zobaczmy to jeszcze raz. Izaguirre, a Basong tu się wjebał. Gdzie by Holt w ogóle? Holt by tam gdzieś niewidoczny. Dajemy teraz kontrolę. I dajemy teraz... Teraz... Y, jakie teraz? Piłka do nogi. Żeby nie stracić głupio piłki. Teraz żółta kartka dla Johnny'ego Howsona. Dużo kartek łapiemy w tym meczu. Gramy wyjątkowo agresywnie.
Ale to dobrze, bo tamci się wystraszą nas. O, teraz Hettinga spo, sp, y, sprowoko, sprowokowany. O, Wawrzyńczok, wspaniały aktor było napisane. <laughs> Dobre. Tajwo teraz kartka. No widzę, sędzia dzisiaj dupy daje z tymi kartkami. Newcastle remisuje z Blackburn jeden do jednego. Dobra, teraz kolejna akcja przeciwników. Nie no, trzeba dać tutaj widok ogólny. Nie. Jak tutaj zrobić taktyka? Przeciwnik. Trzeba tego Oviedo. Oviedo jest wkurwiający dzisiaj. Pressing zawsze, odbiór agresywny, słabsza noga. Jak to teraz zatwierdzić? Tutaj, dobra. Oviedo za dobrze gra dzisiaj. A, chujowo uderzył. Myślałem, że wejdzie w pole karne i uderzy na długi słupek. Holta trzeba pierdolić po tym meczu. Niestety. Póki co widzę Basong osiem przecinek siedem, Wawrzyńczok siedem i pół. Ale najgorsze jest to, że te zmiany, które zrobiłem, w ogóle nie zmieniły. Co on Pillington zrobił? Dobrze, Rudy obronił. Ratuje nam dupę w tym meczu. Ale Pillington, on stracił piłkę tak jakoś. Mam jeszcze jeden pomysł. Damy przeprowadź, nie przeprowadź zmianę, tylko damy taktykę. Teraz trzeba zrobić jakby mm, cofnięcie się do tyłu, więc tutaj damy środek pola. Tutaj cofniemy tych dwóch piłkarzy i damy boczny pomocnik. Boczny obrońca. Trzeba się cofnąć. Turner kontuzjowany. Dobra, wytrzymiesz, chłopie, dawaj, koksie. Dobra, i teraz rzut rożny, Oviedo dośrodkowuje. Dobra. Mamy rzut rożny dla przeciwników. Oviedo, wkurwiający piłkarz, strasznie za, za dobry. Miralasz, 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 Zamora, Miralasz, Jones. Rzut wolny. Dobrze, przeciwnik fauluje. Ani Czebe chyba. A jak on się tam zwał? Nie zauważyłem dokładnie. Kolejna żółta kartka. Izaguirre. No, mamy... To jest cud, że nie ma żadnej czerwone. Morrison. Morrison podaje do Butterfielda. Wypuść go! Wawrzyńczok! Pillington! Pillington wrzuca. Morrison trzy do jednego! Weźcie smoka. Dobrze, następnym razem Holt chyba nie zagra, jak tak będzie grał. Aczkolwiek Pillington asystował, nie wierzę w to. Nie wierzę. On tak słabo grał. A Morrison z powietrza uderzył tą piłkę. I super, trzy do jednego. Zaraz będzie cztery. <laughs> Ins. Izaguirre. Izaguirre gra na czas.
Kurwa, a już myślałem, że <laughs> Basong i jego koledzy nie mieli prawa tego przegrać. <laughs> Widzę super oceny, tylko Holt za słabo, miał setkę i zwalił w tamtym. Howson asystował, Emilio Izaguirre i Pillington. Dobra, jestem zadowolony zdecydowanie, pokonaliśmy piąty chyba zespół w tabeli. Jestem z was dumny, panowie. Oj, coś ta motywacja im nie rośnie wszystkim. Szkoda. Ale bramkarz jest dobry. Dzisiaj zagrał dobrze. Pillington też jest za... tak. A, y, as, agresywnie. Nie. Oj, szkoda. Ale dobra, Bill Jones też dobrze zagrał. Howard, trzy stracone. Mieliśmy więcej strzałów. Jesteśmy na dziewiątym miejscu dalej. Dobra, wychodzimy z tego spotkania. Jest dobrze. Man City fuksiarze. Co, wygrali? Chelsea jest żenujące w tym sezonie. <laughs> Izaguirre entuzjastycznie. O, Turner. A, trzy do czterech dni. Lajcik. Kibice świętują. Wawrzyńczok zajebisty. Barosz. Spartak, Stade de Reims, Niengen, Empoli. <laughs> Nie chcę go, kurwa. Patrz, jeden użytkownik mi mówił, żebym go wystawiał, ale... No sam widzisz, jaki to jest dziad. Słaby. Ślimak. Nie. Wawrzyńczok jest lepszy. <laughs> Siena. Ech. Wysłam, wysyłam asystenta. Zobaczmy może, jakie były mecze, a właściwie wyniki. City trzy do... Nie podstawowe, tylko szczegóły. Manchester City trzy do jednego. O, Lampard strzelił, mój ulubieniec. Norwich wygrało. dwadzieścia siedem tysięcy widzów, ładnie. O, Wilki wygrały z Arsenalem. <laughs> Wenger się wkurwił. Newcastle zremisowało. O, dwunaste miejsce już. Hech, obu piłkarzy mam na liście życzeń. Swansea przegrało. Ale grali w osłabieniu. <laughs> trzy zero było. No to nieźle. West Brom trzy zero po hat-tricku Longa. Sunderland dwa dwa. Dobra. Więc tabela jest coraz ciekawsza się robi. Jest tłok. Bardzo pewny status. W końcu uratowałem im już ligę w zasadzie. Chyba pełny stadion był u nas. dwadzieścia siedem tysięcy dwieście dwadzieścia cztery muszę obejrzeć.
dwadzieścia siedem ty. Dziewiąte miejsce. I mamy duże, duże szanse nawet na piąte miejsce, na którym był Everton. Jak tak zagramy na lepsze zespoły typu Arsenal, Manchester City, Tottenham, to Chelsea znowu, to mamy szansę nawet awansować na te szóste miejsce. Mówię całkiem serio. Zwa albo zwariowałem, nie wiem. <laughs> Ile było? dwadzieścia siedem? No fajnie, pełny stadion do nas przyszedł. Dobra. Yy, co jeszcze by tak poka-, e, statystyki! Ojej. <laughs> Nie no. Kurwa. Co ja mówię jedno, robię drugie. Ja dzisiaj zamulam. W przeciwieństwie do mojego kompa, który chodzi wyjątkowo szybko. Statystyki całkowite. Meczy najwięcej. O, już trzydzieści. Rudy asystę ma. Wie- <laughs> nie wiedziałem o tym. Nie pamiętam. Na pewno widziałem to, ale nie jestem, nie pamiętam, który to był mecz. <laughs> Asysta bramkarza, dobre. Bramki, Holt szesnaście. Jego trzeba opierdolić. Umiejętności mu rosną. Postawa w meczu, ostatni mecz. Róbcie tak często, to naprawdę jest dobre. Agresy, asertywnie. No i widzicie, morale rośnie. Kto tego nie robi, ten traci. Morrison. Dobry zawodnik też, umiejętności rosną. Aczkolwiek dwadzieścia, e, trzydzieści lat. Wugan niestety. Wawrzyńczok, trzy bramki, to jest gość. <laughs> Dobra. Asysty Izaguirre jednak, siedem asyst. Bennett pięć, ale on gra chujowo ostatnio. Howson, Johnson, Mor- jak prawi obrońcy? Billy Jones ma jedną asystę, a ten mm, jakiś Bułgar ma zero. Spoko. <laughs> Zawodnik meczu Bassong cztery, Holt cztery, Turner trzy, Ayala jeden, Snodgrass jeden, Hobson jeden, Surman jeden. Podania celne Fati Wawrzyńczok, <laughs> Butterfield, ślizgi Butterfield, Bassong, Jones. Właśnie dlatego lubię tego Jonesa. I Banes. Driblingi Ins. Tego się można po nim... Obrońca. <laughs> Żółte kartki. Bassong, Johnson, Howson. <laughs> Fajnie do rymu. Tak jak kiedyś było Żurawski, Głowacki, yy, Frankowski. <laughs> Czerwone kartki. Nikt nie złapał czerwonej kartki przez cały sezon. I średnia ocena Bassong. Dobra, i teraz prośby parafialne i ogłoszenie ten. Bo zapisałem to sobie na kartce, bo trochę tego było. Więc na początku Jewdel. Polecam jego karierę przy okazji, bo nagrywa Rangersów, miał dużo problemów technicznych, aczkolwiek mu się udało. Więc dla ciebie Rangersi.
Rangers. Powinno tutaj być. Mam małą bazę danych, więc nie wiem, czy będą wszyscy piłkarze. Mam chyba trzydzieści tysięcy piłkarzy, ale mi to wystarczy. Druga liga, awansowali dzięki Bogu, chociaż nie wolę Celtic, zawsze byłem fanem Celticu. Mam koszulkę nawet starą, taką czarno-zieloną, takie czarne paski, taką co kiedyś Żurawski był w tej koszulce na okładce P S A dwa sześć. Pierwszy skład. Jest tutaj ktoś z tych piłkarzy? Mm. Bo chciałeś czterech piłkarzy, żebym ci obejrzał. Nie widzę żadnego. Dobra, więc wyszukuję. Albo nie, transfery jakie zrobili, może tam będzie. Mm. Don, Dow Ryan. Dobry nawet, chociaż ten jest lepszy. Hmm, zdolny. Sprzedali Wallace, Wallace'a, Shieldsa. A tutaj, o, Andy Little, jego chciałeś. Jak widzisz, do Hibernianu przeszedł, bardzo szybki. Dobry nawet. Chociaż słaby dribbling i gra z pierwszej piłki, szkoda. W dwudziestu spotkaniach osiem bramek, dwie, zero asyst, dwa karniaki. Mm, już, już w Hibernianie widzę gra dłużej. Dobra. Kto tu jeszcze jest? O, Michael Keane. Ja go obserwowałem, jak byłem w York. <laughs> Dobra, następny piłkarz, jakiego chciałeś, to jakiś... Jakiś Aird. Aird. Nie wiem, który imię. Zobaczymy. Tutaj widzę tylko jednego, Lewis. Nie wiem, czy to on. Grał w Newcastle. Nawet go nie znam. Nie wiem, czy to o tego ci chodziło, ale jeśli tak, to trzymaj. Tak wygląda. Następny był McKay. Już wpisuję. McKay. Matt albo De-, Desi. Matt. To chyba on był. Hmm, nie jest zły. Stary trochę. Tak, grał w Rangersach. To pewnie on. <laughs> Dobra. Następny Dean Florence. W... O, Nobody, gratuluję. Ja go, ja Belhandę miałem w A S Monaco. On teraz gra Southampton. Znudziła mu się kariera Wimbledonem. Miałem Belhandę w A S Monaco. To jest Dean Florence. Nie wiem, dlaczego mi go poleciłeś. Według mnie jest... Tak, tak, Nobody. Tak, zbliża się do mojego Monaco. Skoro kupujesz tych samych piłkarzy, to na pewno. Fiero, Ocamposa, Belhandę. <laughs> Nie, rób co chcesz. Ja też bym... Każdy by kupował Fiero. Nie wiem, dlaczego mi Jewdel polecałeś tego piłkarza. Według mnie jest beznadziejny. Nawet w Carlis nie gra. Ale spoko. Może u ciebie się inaczej rozwinął. Dobra, teraz niejaki Krzysiu sześćset sześć chciał Messiego.
Lol. Nawet, nawet nie ma co oglądać. <laughs> Mówię jako kibic Realu. <laughs> Nie lubię go. Ale dobra, niech stracę. Kontuzjowany. No kurwa, wiadomo było, że ma najlepsze skille. Tak przy okazji jeszcze ciekawostka, nie wiem, czy to pokazywałem ostatnio. Zaragoza jest pierwsza w tabeli. Real jest siódmy. Kurwa mać, ale chujowo grają. I Zaragoza idzie na mistrza. To są jaja. Dobra, jeszcze Krzysiu chciałeś. Borysiuka. Borysiuk wiadomo gra w F C Kaiserslautern. Tak, Kaiserslautern. No, defensywny pomocnik. Dobry. Aczkolwiek ma metr siedemdziesiąt osiem, jak na defensywnego to mało. No, nie gra źle, ładnie gra. sześć bramek, cztery asysty. Szacun. I teraz niejaki Bar-, Bartasek. De Bartasek chyba, tak zapisałem, albo Bartoszek. Nie wiem, czy to A, czy O. <laughs> Ja tak piszę. Yy, dla ciebie G K S Katowice, bo chciałeś. G K S Katowice. Masz tu twoją Gieksę. Rafał Górak jest trenerem. Yy, jaki mają? <laughs> Grali z Zenitem. E, z Anży. Mają taki skład. Ej, sorry. Teraz jest dobrze. Dużo się nie zmienił. Pitry dalej gra. Chwali Bogowski, Fonfara, Napierała. Gorczyca, tych co znam, Jacek Kowalczyk. Yy, czwarte miejsce w lidze. Yy, oni nie awansowali do Ekstraklasy w tamtym roku chyba. Więc zosta- nie spadli, znaczy się. Nie, co ja mówię, to jest drugi sezon, nie trzeci, sorry. Czwarte miejsce, ma nie mają szans na awans raczej, Dolcan i Podbeskidzie jednak. Pokażę ci jeszcze transfery. Więc co robili? O, ale dużo kasy wydali, widzę. <laughs> A, a tym sezonie, w tym sezonie no, sprzedali do nas Wawrzyńczoka. A tak to Abramowicz jakiś, na, Matej, Matej Nater. Gole wypożyczyli. No, skromnie. Dobra, więcej próśb nie miałem. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pozdrawiam wszystkich. Oczywiście y, najbardziej polecam też y, inne kanały y, F M-owców, właśnie już wspomnianego Jewdela, który nagrywa. Według mnie dobrze nagrywa, ciekawie. Polecam też bardzo y, Chrzano, kanał od Chrzana.
Yy, Cassie, z tego co słyszałem, mm, save mu się poszedł jebać. Ale może niech sam lepiej nagra jakiś film i taki pożegnalny albo coś. Niech da znać. Pozdrawiam cię. Jeśli to prawda, to ci stary współczuję. Wyrazy współczucia, wiem co czujesz, bo miałem to samo z Monako. No polecam jeszcze kanał. Y, teraz się pomylę. Czy to był mis-, nie, mister Aleksandro albo Aleksandro, Aleksander, Aleksandro Del Piero chyba. Ja mam dwóch ludzi, którzy mi komentują. Obaj mają takie same prawie niki i to mi się myli. Kariera Michela Winda. Gra Wolfsburgiem, też bardzo polecam. A tak to Michajlo wiadomo też. I w zasadzie to tyle. Yy, dobra, w tym odcinku to będzie wszystko. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Dzisiaj odcinek trochę dłuższy, dzięki Bogu. Nie wiem dlaczego ostatnio taki krót, krótki wyszedł. Dobra, w tym odcinku to wszystko. Nie, jeszcze powiem na jaki mecz zagramy, bo potem będzie, że nie powiedziałem. Następny mecz, dobra, zrobimy tutaj gdzieś. I akurat do końca sezonu. Aston Villa. A już graliśmy na Aston Villa. Dobra, ile to jest mecz? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No dobra, więc Chelsea dostaniemy w pierdol i Manchester United, więc w tym odcinku to będzie na pewno wszystko. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pozdrawiam was bardzo gorąco i serdecznie. Trzymajcie się. Siema.